Tych dokumentów dowiezie ktoś, no, zaraz dowiezie ktoś.
Ale skąd będą dowozić? Chyba nie z Grybowa.
Policjanci patrolujący Warszawę w nieoznakowanym radiowozie zauważyli kierowcę, który rozmawia przez telefon, nie używając zestawu głośno mówiącego.
Długa rozmowa i kosztowna, bo już od ulicy Kadetów zauważyłem, że pan cały czas prowadzi intensywną rozmowę, prawda?
Kierowca nie próbuje się nawet tłumaczyć i przyjmuje mandat. W tym wypadku to dwieście złotych i pięć punktów karnych. To jednak nie koniec kłopotów kierowcy, który, jak się okazuje, nie ma przy sobie ważnego O C.
Trzeba szukać świeższego, to jest do dwudziestego stycznia tegoż roku było ważne. Pan na spokojnie tam szuka, jak pan znajdzie, zapraszam do nas, dobrze? Pan podejdzie.
Poszukiwania okazują się bezowocne. Kierowca ma jednak pomysł, jak uniknąć kolejnego mandatu.
Tych dokumentów dowiezie ktoś, no, zaraz dowiezie ktoś.
Ale skąd będą dowozić? Chyba nie z Grybowa.
Ja jestem z Nowego Sącza tam z powiatu, a tutaj jest, yy, bo tutaj ta firma ma siedzibę w Warszawie.
Gdzie ten człowiek jest?
Na Alejach Jerozolimskich. Na dwadzieścia minut.
Odliczamy.
Panie kierowco, pana obowiązkiem jest co?
Ja wiem.
Przed wyjazdem zrobić, wykonać.
To i wyłącznie moja wina, wiem.
Właśnie.
Policjanci okazują się wyjątkowo łaskawi i postanawiają zaczekać. Po dwudziestu minutach okazuje się jednak, że ich czas został zmarnowany.
Ubezpieczenia nadal nie ma.
Nie ma ubezpieczenia, to ja do biura zaraz zadzwonię, dobrze? Bo to ma...
Tylko już nie będziemy czekać, aż z biura przywiozą.
Policjantom skończyła się cierpliwość. Za brak ważnego ubezpieczenia kierowca dostaje kolejny mandat. Tym razem to pięćdziesiąt złotych. Tak więc łącznie kontrola kończy się wystawieniem mandatu na dwieście pięćdziesiąt złotych i dopisaniem pięciu punktów karnych do konta kierowcy. To jednak nie wszystko.
Będziemy musieli sporządzić
No.
Notatkę.
notatkę do funduszu gwarancyjnego. No jeżeli jest, to jest, tak?
I fundusz gwarancyjny ze swojego ramienia weryfikuje, czy takie ubezpieczenie jest.
Zweryfikuj.
Jeżeli okaże się, że auto nie ma aktualnego ubezpieczenia, jego właściciel zostanie ukarany grzywną. Jej wysokość jest uzależniona od czasu, przez jaki samochód jeździ po drogach bez O C. Minimalna kara to sześćset czterdzieści złotych. Maksymalnie to prawie pięć tysięcy złotych.
Tu oddaję komplet dokumentów.
Ale to komplet nie jest, wiesz.
No niestety nie cały komplet, który powinien pan przy sobie posiadać.
A brak tego kompletu może okazać się wyjątkowo kosztowny.